Zaczął się sezon jesienny. U mnie ostatnio śniadania są mniej objętościowe ze względu na to, że jest to posiłek również przedtreningowy. Płatki owsiane na jaglane mniej działają na jelita, mają mniej błonnika. Wszędzie teraz dodaję cynamon. Białko dziś zamiast wegańskiego zwykłe. Chciałam konsystencję sosu. Serek wiejski. Ja jestem totalnie uzależniona od serka wiejskiego. Wszystkich nabiałów, jakie są. To jest dla mnie niesamowity produkt. W szczególności polecam Wam ten z mlekowity, wysokobiałkowy. Tamten jest najlepszy.
Wróciłam właśnie z treningu. Jestem mega głodna. Robiliśmy trening do Hyroxa. To jest straszne. To jest straszne, żeby mieć dwadzieścia cztery lata i być tak niewydolnym. Aczkolwiek nie o tym, jest to cały dzień jedzenia, więc lecimy z kolejnym posiłkiem i lubię dużo warzyw, więc dam sobie pieczarki, marchew, paprykę, bo takie warzywa mam teraz w lodówce, więc je wszystkie po prostu zużyję. Kurczak i ryż, sama prostota. Dlatego też, że później idę biegać. Zrobię sobie jakiś dzisiaj dłuższy dystans po tym półmaratonie. Gotuję jeden worek ryżu. pięćdziesiąt gram zjem teraz, a pięćdziesiąt gram zjem później. Ja ryż przepłukuję, dlatego zaczęłam to robić ostatnio. Przeczytałam, ja nie wiem, ile w tym jest prawdy, bo ja nie jestem dietetykiem, ale przeczytałam, że jak się przepłukuje ryż przed daniem go do wody i w ogóle gotuje się go na taki rozgotowany, a nie taki sypki, to jest bardziej przyjazny dla jelit. Błonnik się rozgotowuje, czy coś takiego. Nie mam pojęcia, nie chcę wam tu ściemniać, ale coś takiego przeczytałam i pięćdziesiąt gram ryżu na porcję i to jest istotne. Dwie pary do przymierzenia sobie dropsetów, trójek. Ten rozmiar dwieście dwadzieścia pięć centymetrów. Nie, chyba nie. dwadzieścia pięć centymetrów, dwadzieścia dwa i pół centymetra są mi za małe. dwadzieścia trzy centymetry i są mi za duże. Ten kolor mi się bardziej podoba, a to są te dwadzieścia trzy centymetry, ale one są mega szerokie i ja myślę, że dlatego nie fitują. Muszę oddać dwie pary, ale jak sobie zrobiłam w nich przysiad, ta noga stabilnie w tym siedzi. Jeszcze je spróbuję tak mocniej związać i zobaczę, czy to jakoś poskutkuje. W mega dobrej cenie je wyhaczyłam, bo jedne były za trzysta dwadzieścia złotych, a drugie za trzysta pięćdziesiąt. Wróciłam właśnie z biegania. Po bieganiu E A A zero Żeby zregenerować nasze mięśnie. Miałam w planach zrobić szesnaście kilometrów, zrobiłam dziewięć i pół. Czas mierzyłam na Stravie. Ja na tym zegarku mam na przykład lepsze tempo niż na Stravie zawsze. Na przykład miałam dzisiaj na tej Stravie pięć czternaście i zrobiłam dziewięć i pół kilometra. Nie wiem, czy mi się tak źle biega w tym parku, czy tam jest po prostu więcej podbiegów. Ja przyszłam taka zmęczona i znowu mnie kolano boli. Zjadłam sobie takie żelki. Noel. Będzie jogurt granolą, płatkami i owocami, czyli coś na szybko. Jabłko sobie pokroję z cynamonem, do tego jeszcze śliwkę. Ostatni posiłek, czy przedostatni? Kukurydziane, jakieś tam z Anglii i granola. Nie wiem, co się ostatnio wydarzyło, ale miałam dograć jeszcze ostatni posiłek, aczkolwiek chyba przyszłam i poszłam po prostu spać. Dzisiejszy posiłek przedtreningowy. Zrobimy sobie w Blendy Go koktajl, który wypiję między treningiem a persą. Blendy Go ma teraz takie saszetki z gotowymi posiłkami. Smak bananowy, pistacja, wanilia, ciastka. Dostajecie w ogóle przy zamówieniu cztery saszetki w każdym smaku. Sypujemy jedną saszetkę. Ja oczywiście biorę pistację, bo jakby inaczej. pięćdziesiąt gram banana. Zalewam mlekiem w połowie Alpro czekoladowe i w połowie wodą. Oczywiście możecie sobie blendować to później. Taki jeden koktajl ma rozmieszany z wodą. Sam koktajl ma dwieście dwadzieścia dwie kalorie, dziewiętnaście gram białka prawie i tylko dwa i pół grama tłuszczu, więc bardzo fajny jako posiłek potreningowy, jak nie macie czasu, żeby coś przygotować. Do tego jest jeszcze taki termos, więc możecie. I jeszcze do zestawu jest nakrywka. Możecie sobie wygodniej pić po prostu z tego. Otwieracie. Mmm, ale dobra. W tym pistacjowym często jest tak, że rzeczy pistacjowe są bardzo sztuczne, a w tym koktajlu, koktajlu bardzo mocno się przebijają te pistacje. Także yy, na plus. No. Ale ja biorę to i idę na siłownię. Nara.